Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Rozmowy Dyplomatyczne. A dziś szczególni goście w ramach naszego cyklu pan Witold Spirydowicz, prawnik, dyplomata, były ambasador Polski w Maroku i Algierii, konsul generalny w Montrealu. Dzień dobry, witam.
Witam uprzejmie.
Oraz pani Marta Sęk-Spirydowicz, wieloletnia pracowniczka służby zagranicznej, były pierwszy radca ambasady RP w Algierze do spraw współpracy kulturalnej, naukowej, drugi sekretarz ambasady w Wiedniu i Bonn. Dzień dobry, witam serdecznie.
I konsul w Maroku.
I konsul w Maroku, tak jest. I na początek pewne wyjaśnienie, bo żadnej zbieżności nazwisk tutaj nie ma, więc od razu zapytam o to, czy łatwo jest łączyć pracę dyplomatyczną z funkcjonowaniem w rodzinie, gdy no właśnie dwoje małżonków to zawodowi dyplomaci.
Powiem tak, i tak, i nie, ale jakoś przebrnęliśmy przez te blisko 30 lat. Także udało się. Ale nie jest to oczywiście zawsze sprawa najłatwiejsza.
Ja powiem, że jeżeli to nie jest sprawa najłatwiejsza, to znaczy, że to są te momenty, z których możemy być dumni, bo jeżeli coś przenosi się z pracy na poziom domu i mówi się o tym później, że to nie jest najłatwiejsza sprawa, to znaczy, że musi być bardzo kreatywna sprawa, bardzo kreatywne podejście. Dlatego, że te spory, jeżeli dotyczyły pracy, spraw pracy, to tylko po to, żeby z tego coś powstało naprawdę dobrego. Ja nie przypominam sobie innych sytuacji. Także ja powiem tak, dla mnie to, że mogliśmy razem współpracować, to zawsze widziałam w tym możliwość wzbogacenia naszych efektów pracy. Po prostu.
Ja powiem tak, że może z naszej perspektywy to było łatwiejsze niż z perspektywy, tak powiem, osób postronnych, czy też osób jakoś nas tam obserwujących, bo bywały momenty właśnie no takie, które nieco tę atmosferę psuły, ale mówię, 30 lat minęło, także...
Ogromne bez wątpienia doświadczenia państwa w pracy dyplomatycznej, w służbie zagranicznej. I chciałbym, żebyśmy jakby tę część zaczęli od państwa doświadczeń afrykańskich właśnie. My tutaj jakby w Europie często traktujemy Afrykę jako pewną jedną całość, jakiś taki monolit. Jednak no, można powiedzieć, no, Afryka niezwykle zróżnicowany wbrew pozorom, czy wbrew tym zachodnim tym stereotypom kontynent.
Powiem tak, że kraje, w których pracowaliśmy ostatnio, to jest Algieria i Maroko, to nie jest tak naprawdę ta prawdziwa Afryka. Ja byłem równocześnie akredytowany w Czadzie i to jest dopiero wyzwanie. Wiecie Państwo, nie tak dawno wróciłem do listów Henryka Sienkiewicza z Afryki. Książka pisana jest 100 lat temu z okładem, a niestety ta rzeczywistość afrykańska wcale się wiele nie zmieniła. Jak się wjeżdża w ten interior, to widzi się te same obrazy przerażającego ubóstwa, przerażającej nędzy, bardzo złych warunków, które właśnie nic się mimo upływu czasu nie zmieniły. A Maroko i Algieria, no to jest taka Afryka w wersji soft.
No.
Tak, ale wspomniałeś o tym, że krajami naszej akredytacji było nie tylko Maroko i nie tylko Algieria, bo to była również Gambia, to była również Mauretania, Senegal, Republika Wysp Zielonego Przylądka, coś jeszcze? Czegoś jeszcze? Gwinea-Bissau. No więc sama tylko ta mała mozaika, ten wycinek Afryki, każdy kraj zupełnie odmienny.
Gwinea-Bissau.
Chyba największe jeszcze podobieństwa to rzeczywiście między tą Algierią i Marokiem, natomiast każdy inny z tych krajów wymienionych przeze mnie, odmienność, mozaika niesamowita.
Pan ambasador powiedział o Afryce w takiej łagodnej wersji, wersji soft, więc spróbujmy wyjaśnić, czym jest Magreb, bo to jeśli mówimy o Maroku, Algierii, można jeszcze oczywiście i Tunezję i dorzucić, natomiast czym tak naprawdę jest Magreb, państwa Magrebu i czym się one charakteryzują?
Magreb to jest pojęcie geograficzne, to jest tych kilka państw, Maroko, Algieria, Tunezja, Libia, Mauretania, ale jest to pojęcie też szersze w sensie kulturowym. Kraje te mają dużo cech wspólnych, dużo cech wspólnotowych, stąd mówienie o Magrebie ma też ten wymiar taki nieco przenośny. Magreb po arabsku to znaczy po prostu zachód, czyli jest to zachód Afryki. Przestrzeń blisko kontynentu europejskiego, przestrzeń, która łączy Bliski Wschód, która jest bramą do Afryki Czarnej, do Afryki subsaharyjskiej.
Czy łatwo jest prowadzić misję dyplomatyczną w państwie afrykańskim?
I tak i nie. No, są oczywiście duże plusy dla nas jako dla dyplomatów. Nigdzie w świecie już nie jest tak, że ten prestiż dyplomaty, ambasadora, konsula generalnego, konsula cieszy się takim uznaniem ze strony państwa przyjmującego. Policja, urzędnicy, wszyscy traktują nas z ogromną estymą. Jest to nieporównywalne do tego, co się dzieje w Europie Zachodniej, w Kanadzie, gdzie wskutek demokratyzacji ta funkcja dyplomatyczna straciła nieco z swej takiej otoczki, ze swego prestiżu. W Afryce nadal dyplomata to jest osoba o specjalnym statusie. Z drugiej strony no, są to rzeczy takie powszechnie spotykane mankamenty, spóźnianie się na spotkania, przewlekłość w udzielaniu odpowiedzi i taka cecha, która jest chyba wspólna dla krajów Magrebu, mianowicie oni nigdy nie mówią nie.
Zdaje się, Chińczycy również mają podobne podejście.
Po prostu przez długi czas czeka się na odpowiedź, której nie ma, a odpowiedź powinna być negatywna, ale jest rzeczą niegrzeczną powiedzieć wprost, czy napisać nie.
Pytanie, czy do tego można się przygotować, no, choćby na przykład będąc jeszcze nie na misji, czy na przykład w Polsce, czy w innym miejscu, czy jest to doświadczenie, które się zdobywa no właśnie z czasem prowadzenia tej misji?
Cierpliwość się zawsze zdobywa z czasem, prawda? To jest i dopiero w konfrontacji z takim zjawiskiem, prawda? Można teoretycznie założyć kolega koledze, przekazując stanowisko, oczywiście może przekazać, że słuchaj, są takie, takie, takie zasady, oczywiście to już jest dobre wprowadzenie. Natomiast później wchodzą do tego emocje, a więc jak się oczekuje na ważną odpowiedź i jej się nie dostaje, to nawet po wprowadzeniu przez kolegę trzeba wykazać się tą cierpliwością, prawda? Ale rzeczywiście jeszcze to są te regiony, to są te kraje, gdzie po prostu protokół dyplomatyczny istnieje i jest respektowany. W innych częściach świata jest on respektowany coraz mniej.
Ja w uzupełnieniu też do pana pierwszego pytania podam taki przykład z naszej praktyki w Maroku właśnie. Otóż przyjechał tam ambasador amerykański z żoną.
I bardzo nalegał na to, żeby być wraz z tą żoną przyjęty na audiencji u króla, żeby wręczyć listy uwierzytelniające. Protokół królewski zakłada, że jest to sytuacja niemożliwa do realizacji, no ale Amerykanie nalegali. Amerykanie no, są zbyt, powiedzmy, ważnym partnerem, żeby ich zupełnie zlekceważyć, ale co zrobił protokół królewski? Otóż ambasador z tą żoną jeździli z miasta do miasta przez tydzień, bo król ma pałace w różnych zakątkach Maroka i to była forma takiego upomnienia, czy też takiej kary za to, że on dążył do tego, żeby narzucić tę zmianę protokołu. No i w końcu po siedmiu dniach podróżowania gdzieś tam ich przyjął w Marrakeszu czy w Tangerze, już nie pamiętam. Ale to pokazuje właśnie te zawiłości protokołu. Nawet Amerykanie bywają na to czasem nieprzygotowani.
Z jednej strony zawiłości protokołu, no ale z drugiej strony też chyba nie można zapominać o tym, że misja dyplomatyczna w Afryce czy w części świata, no, którą na pewno można określić jako w niektórych przynajmniej miejscach bardzo niestabilną, być może to w mniejszym stopniu dotyczy takiego kraju jak Maroko, ale jednak ta specyfika, właśnie pewna niestabilność, być może związana z tym jakaś też taka presja działania jest. Jak państwo jakby radzili sobie w tych okolicznościach, które nie są no, powiedzmy typowe dla prowadzenia misji dyplomatycznej w każdym zachodnim kraju?
Na szczęście opatrzność była dla nas łaskawa. Nie doświadczyliśmy bezpośrednio skutków tej arabskiej wiosny, która objęła Magreb, a z którą na przykład był skonfrontowany nasz kolega w Tunezji. Wszyscy mu zazdrościli, a dokąd ty wyjeżdżasz do Tunezji, przecież to raj wakacyjny, jedziesz na wielki urlop. Okazuje się, że wybuchła rewolucja, ewakuacja Polaków z tego kraju, następnie zamach terrorystyczny w jednym, w drugim miejscu, zginęli polscy turyści, więc ten pobyt, który z natury rzeczy miał mieć charakter taki wypoczynkowy nieco, zmienił się w koszmar.
No oczywiście są pewne ograniczenia, bo z którymi może trudno się pogodzić, tym bardziej, że dotyczą one po prostu pewnej wolności w przemieszczaniu się. Jak na przykład w Algierii rzeczywiście to jest niemożliwe. Przemieszczanie się z miasta do miasta, generalnie nawet w przypadku turystów ono jest bardzo ograniczone. A już w przypadku dyplomatów nie można na przykład wyjechać absolutnie bez eskorty poza Algier, prawda? Więc no jest to wielkie <laughs> ograniczenie. Skądinąd w innych miejscach, no na przykład w Maroku, ta przestępczość pospolita, powiedzmy, jest jednak Ona nie jest tak duża jak w innych krajach oczywiście afrykańskich, ale ona jest spora. I tutaj nie potrzeba ograniczenia formalnego, po prostu unika się tego wychodzenia, prawda, bo ze względów bezpieczeństwa. Także no, pewne ograniczenia są w trakcie takiego pobytu dyplomatycznego, misji, ale powiem szczerze, że do tego się tak szybko przyzwyczaja, że później trudno się odzwyczaić. Jak po 7 latach powróciłam z Algierii do Polski, rzeczywiście zaczęłam sobie tak swobodnie wychodzić, ale nagle się zastanowiłam, dlaczego ja to w ogóle robię, po co mi to wychodzenie i tak no, była zmiana, można było wychodzić, ale ja już nabrałam tego nawyku, że właściwie może to nie może być ograniczone to wyjście, prawda? Dopiero odkrywanie na nowo, że no przecież jeszcze tu, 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 poruszanie się poza... Także to w jaki sposób no na pewno wpływa warunki miejscowe. No i tak jak mówię, to nie jest taka, tak jak mąż wspomniał, to nie jest taka Afryka po prostu jak właśnie, jak w Gwinei Bissau, jak w Mauretanii, jak nawet w Senegalu, prawda? To są inne troszeczkę warunki życia, tak.
W swojej pracy pani zajmowała się, no właśnie wspomniałem o tym, o tych relacjach kulturalnych, także współpracy ze środowiskiem czy promocją nauki, prawda? Chciałem zapytać, czy polska kultura w Afryce jest obecna?
Czy jest obecna? No jest obecna, bo my byliśmy obecni, to musi być obecna, bo są placówki, które o to jednak dbają, o promocję, o prezentację polskiej kultury. I oczywiście takie działy, powiedzmy, kultury jak jazz polski, wśród osób, które się interesują muzyką, jest to znana historia. Wśród osób, które interesują się sztukami pięknymi, oczywiście plakat polski, Szkoła Plakatu Polskiego jest jak najbardziej znana. Film polski jest znany. Czy jest prezentowany często? To już jest inna sprawa. Dlatego, że no w tej chwili jednak żyjemy już w innej <laughs> dobie, prawda? Więc wiele filmów można sobie oglądać inną drogą niż tylko w kinie. Niemniej jednak ta promocja, powiedzmy, najszersza ma oczywiście miejsce poprzez kino i tamten film polski My dbaliśmy o to, żeby ta prezentacja była. Jak przyjechaliśmy do Algierii, to festiwale filmowe były na miejscu organizowane i w ramach tego prezentowaliśmy też polskie filmy. W Maroku tak samo, ale w takiej powiedzmy powszechnej dystrybucji to one znajdują się dosyć, dosyć rzadko.
Żeby uzupełnić, podam taki anegdotyczny przykład. Mianowicie naszą pierwszą prezentacją filmową był film Krzysztofa Zanussiego Życie jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową. I trwały boje kilka tygodni, żeby uzyskać od Algierczyków licencję na pokazanie filmu, bo w tłumaczeniu francuskim jest envoi sexuel, czyli ten element płciowy po prostu powodował to,
Nie mogliśmy sprowadzić tego filmu.
Był nie do zaakceptowania?
że nie był do zaakceptowania. Tak. No dopiero po naszych wyjaśnieniach, że film nie ma nic wspólnego z erotyką, że jest to powiedzmy jakiś film z przesłaniem filozoficznym, jakoś tę zgodę
Bardziej egzystencjalny niż erotyczny.
udało się tę zgodę jakoś uzyskać.
<laughs> Udało się to.
Ale to chyba też na pewno dowodzi, jak wszechstronne zadania przed dyplomatami stoją.
No tak, my właśnie to podkreślaliśmy cały czas, nawet w trakcie dzisiejszego wykładu, że to jest niesamowicie ważne, żeby chcąc prezentować Polskę w tamtym regionie, żeby chcąc promować Polskę w tamtym regionie, musi się stanąć po drugiej stronie kamery, po stronie widowni i spojrzeć na nas tak, jak właśnie oni nas widzą. I musi się wyjść do tych ludzi i zapytać, co oni o nas wiedzą, prawda? Dopiero wtedy można zrobić, skonstruować odpowiedni program, który będzie po prostu od podstaw czasami jest to konieczne, od podstaw wprowadzania w świat naszej kultury, w świat naszej historii. I to jeszcze z bardzo dużym wyczuciem właśnie, czego dowodzi ten ostatni przykład.
Z jednej strony współpraca kulturalna, no, szeroko też rozumiana, no ale z drugiej strony no, praca dyplomatyczna to także relacje, czy budowanie, nawiązywanie, kontynuowanie, rozwijanie relacji choćby gospodarczych, oczywiście także politycznych. Jak wyglądają Państwa zdaniem, tutaj może poproszę w pierwszej kolejności pana ambasadora, to właśnie relacje Polski z państwami Magrebu?
Trzeba przyznać, że te relacje polityczne układały się dosyć dobrze. Może takim elementem, który nas różnił w podejściu do problemów globalnych, to podobnie jak inne kraje południa, zarówno Algieria, jak i Maroko miały zupełnie inne zapatrywanie na wojnę na Ukrainie. Prawda? Tutaj, jeżeli nie, jak w wypadku Algierii nawet była pewna większa sympatia po stronie agresora niż po stronie kraju napadniętego. Maroko starało się dystansować od obu stron, ale nie było tego powszechnego potępienia polityki agresywnej Moskwy. Ja myślę sobie tak, że to my musimy starać się też zrozumieć, że te kraje południa mają nieco inną perspektywę. No, dla nich to jest konflikt jak każdy inny, który dzieje się gdzieś na peryferiach, a Rosja, co tu dużo mówić, tradycyjnie pozytywnie się kojarzy jako ten kraj, który jeszcze za czasów sowieckich był zaangażowany w walkę z kolonializmem, który wspierał te kraje afrykańskie na ich drodze do suwerenności. Także tutaj ta zaszłość historyczna to jest to, czego nie możemy bagatelizować. No i pojawił się też argument taki, że Zachód jest jednostronny, bo nie potępia tak zdecydowanie konfliktu na Bliskim Wschodzie, konfliktu w Gazie, jak tę wojnę na Ukrainie.
Ale to w takim razie oznacza, że niełatwo jest jakby i budować, i kontynuować, i rozwijać taką relację.
No, gdy pojawia się taka okoliczność, to oczywiście jest to dosyć trudne zadanie, bo tutaj nie znajdujemy wspólnego języka.
Tym bardziej, że Rosja też nie stoi i nie przygląda się wyłącznie, ale swoje wpływy w Afryce akurat bardzo mocno rozwija.
Zdecydowanie tak i te wpływy są, powiedziałbym, nie malejące, a wręcz przeciwnie, rosnące.
I na wielu płaszczyznach, bo to nie tylko polityczne, gospodarcze, także
Absolutnie. Absolutnie.
No ale jednocześnie nic nie jest stałe i tu trzeba szukać tych dróg właśnie rozwiązania problemów, porozumienia, znalezienia drogi dojścia do siebie. No, w tym kontekście podam właśnie wydarzenie z ostatniego czasu, że jednocześnie podpisuje Algieria układ strategiczny ze Stanami Zjednoczonymi, prawda? Nagle, gdzie właściwie no, trudno powiedzieć, żeby można się było tego spodziewać, prawda? No więc to są wszystko historie po prostu bardzo dynamicznie się rozwijające i pozwalające też na szukanie różnych dróg porozumienia. Ja tak samo wspominałam dzisiaj o tym, bo ten kontekst rosyjski, Na przykładzie wystawy kulturalnego wydarzenia i kulturalnej inicjatywy. Właśnie w momencie, kiedy była rocznica okrągła wybuchu II wojny światowej, otrzymaliśmy z Polski do ekspozycji na różnych placówkach wystawy poświęconej właśnie II wojnie światowej. Bardzo, że tak powiem, rzetelnie zrobionej i bardzo obfitej w treść, w teksty też. No więc duża część tej wystawy dotyczyła, wiadomo, paktu Ribbentrop-Mołotow i wszelkich konsekwencji z tego paktu wynikających. A więc cała, powiedzmy, wschodnia nasza historia została tam też bardzo dokładnie zaprezentowana. No i my żeśmy z tą wystawą, chcąc ją prezentować, poszliśmy do Ministerstwa Kultury. Rozmawiając z panią minister kultury, musieliśmy jej oczywiście przedłożyć tak samo teczkę z opisem tej wystawy. I ona, przeglądając to, wpadła, no nie było trudności, żeby na to wpaść, na po prostu część poświęconą właśnie tej wschodniej, no, niechlubnej historii, prawda? I mówi, no tak, ale tu jest ta część, która jest taka bardzo antyrosyjska, prawda? No dobrze, właściwie już zdawało się, że będzie koniec z załatwianiem pozwolenia na prezentację tej wystawy, ale okazało się, że no znaczy ja znalazłam takie wyjście, że mówię, to proszę sięgnąć tam dalej, bo tam jest kontynuacja tego i tam jest tak samo prezentacja dotycząca udziału, dotycząca walk na Monte Cassino. A przecież wiadomo, że na Monte Cassino, pod Monte Cassino walczyli również ramię w ramię Polacy z Algierczykami. I to naprawdę na bardzo wykrwawiającym etapie tej walki, z wielkimi zasługami. Pani minister znała ten wątek i stwierdziła tak, to jest bardzo dobra wystawa, świetnie, będziemy ją prezentować, prawda? No więc trzeba szukać tych dróg, żeby dotrzeć, prawda?
I chyba, żeby to działało w dwie strony, nie tylko...
Zawsze o tym mówię, dlatego trzeba siadać po jednej i drugiej stronie. To trzeba odkrywać interesy drugiej strony, żeby móc po prostu znaleźć zrozumienie dla własnych interesów, prawda?
I nie wolno sztywno narzucać naszej perspektywy tylko, bo trzeba rozumieć, że inne kraje mają też swoją perspektywę.
I swoje racje.
Zatem, jak rozumiem, ta lekcja jest do odrobienia w dwie strony.
Zdecydowanie tak, bo często właśnie oczekujemy, że partner będzie od A do Z spełniał nasze warunki, nasze oczekiwania, nasze rozumienie takich czy innych spraw.
Zawsze. To jest jeden z podstawowych celów działalności i zakresów działalności dyplomaty. To nawet w definicji określonej w konwencji wiedeńskiej jest mowa o tym, że jednym z głównych zadań ról dyplomaty są negocjacje. No to na tym to polega.
I myślę, że o tym z jednej strony warto pamiętać i to jest też doskonała puenta naszego dzisiejszego spotkania. Bardzo Państwu dziękuję za rozmowę. Marta Sęk-Spirydowicz oraz Witold Spirydowicz, dyplomaci,
Dziękujemy.
Serdecznie dziękujemy za możliwość bycia u Państwa.
I przekazania naszych doświadczeń z długoletniego pobytu na kontynencie afrykańskim.
Dziękujemy uprzejmie.
którymi się z Państwem także dzielili w ramach kolejnego odcinku programu Rozmowy Dyplomatyczne. Dziękuję Państwu za uwagę i do widzenia.
Dziękuję.
Dziękujemy.